Dzisiaj to ja mam totalnie jesieniarski humor.
Jazz was for ordinary people. Jazz is ordinary
Mówić. Poszliśmy sobie teraz na plażę, idziemy wzdłuż morza, wzdłuż brzegu.
Ona przez...
To nie jest rybka.
To jest rybka, fenderka.
To jest rybka?
Tak, to jest fenderka.
Co ty mówisz? No tak, w sumie faktycznie. I takie jest właśnie życie nad morzem. Ominiemy sobie tutaj mewkę, żeby jej nie przeszkadzać, nie zakłócać jej e, śniadania najprawdopodobniej.
music of the world. Every time young people invent music, everybody hates it.
Dzisiaj będę chciała pójść do jednej galerii, ponieważ będę chciała sobie odebrać zamówienie. I to jest w zasadzie jedyna taka aktywność dzisiaj konkretna, dlatego ten vlog będzie bardziej takim vlogiem domowym i ogólnie mam ochotę na taki cozy, przytulny dzień. Też nie mam jakichś takich większych planów na dzisiaj, także zapraszam Was na taki bardzo swobodny, spokojny vlog. Co robię, co robię na co dzień, <laughs> że tak powiem. Chociaż no ja też tak bardzo wyrywkowo nagrywam, więc to, co tutaj jest, to nie jest cały mój dzień i całe moje życie, tylko po prostu takie wyrywkowe, fajne sytuacje, bo jednak dużo staram się zachowywać dla siebie. Skończyłam właśnie pracę, dlatego teraz jedziemy do galerii, bo chcę sobie kupić kilka rzeczy, odebrać moje zamówienie z Empiku, także let's go. Słuchajcie, śmieszna sytuacja. Specjalnie wyszłam na autobus. Okazało się, że ten autobus był opóźniony jakoś strasznie dużo, więc no nie zdążyłabym do tego sklepu i przyjechałam taksówką, gdzie tam się jedzie może pięć minut. Idziemy sobie przy okazji okiem na to, co się znajduje w Empiku. Lubię strasznie ten sklep, ale mam mało czasu, bo zaraz się wszystko zamyka. W takim razie teraz pora na to, co sobie finalnie kupiłam, a nie kupiłam dużo. Nie kupiłam dużo, bo mówię, pojechałam sobie po jedną rzecz oraz po odebraniu mojego zamówienia z Empiku. I zacznijmy od mojego zamówienia. To jest taki zeszyt i on jest bardzo niestandardowy jak na mnie. Nigdy nie spodziewałabym się, że coś takiego sobie kupię, ale ogólnie on jest ładny.
Bo rzecz numer jeden, on jest tutaj na magnes i to ma być mój pamiętnik. Ja kiedyś byłam wielką fanką journalingu i z pierwszego roku studiów ja mam dosłownie każdy dzień opisany. Każdy, po kolei. Także jest to fajna taka pamiątka na całe życie. Uznałam, że chcę do tego wrócić i znalazłam sobie taki zeszyt. On ogólnie jest bardzo ładny. Tutaj tego może nie widać, ale on jest taki tutaj, no nie jest to wygrawerowane, ale taki jest, no mega ładnie wygląda. Do tego on jest tutaj jeszcze pozłacany. Jest prześliczny, naprawdę. To jest taki zeszyt z tej firmy Paper Blanks. I coś, co jest ciekawe w serii tych zeszytów, bo mają różne okładki, to że zazwyczaj one nawiązują do jakichś dzieł sztuki. I akurat ja bym w życiu się nie spodziewała, że wybiorę sobie taką okładkę, bo ona ogólnie nie jest za bardzo w moim stylu, ale tak coś mnie przyciągnęło i tak się zaczęłam zastanawiać co. I zaczęłam sobie czytać na temat tej okładki, kto to namalował i okazało się, że namalował to taki francuski artysta Renoir, ładnie to powiem. I no ja tak się zastanawiam, kurczę, gdzieś słyszałam to nazwisko, ale niekoniecznie kojarzę skąd i gdzie ja je mogłam usłyszeć. I słuchajcie, zaczęłam sobie czytać stronę na Wikipedii odnośnie właśnie tego artysty. Okazało się, że on ma swoje muzeum między Niceą a Antibes w takiej miejscowości. A ja, jako że jestem największą fanką właśnie Lazurowego Wybrzeża, Antibes, Nicei i byłam w tych miejscach, to najprawdopodobniej dlatego właśnie słyszałam o jego nazwisku. Co więcej, słuchajcie, okazało się, że jego prace wiszą w Muzeum Narodowym w Warszawie i wiszą też w Muzeum Narodowym w Sztokholmie. Byłam w tych dwóch muzeach, także najprawdopodobniej nie byłam świadoma tego, że właśnie jego pracę widziałam na żywo. Także nie mogę się doczekać mojego nowego rozdziału właśnie w tym pięknym zeszycie. A inna rzecz, może mniej storytellingowa, mniej narracyjna, to jest takie mleczko brązujące z Ziai, ponieważ bardzo mi się podoba po prostu zapach z tej serii. Ono jest brązujące, ale szczerze mówiąc nie wierzę, żeby było. Ale po prostu ma piękny zapach, także polecam.
Użytkownik, do którego dzwonisz, prowadzi w tej chwili rozmowę. Po sygnale nagraj wiadomość.
Chciałam zamówić sushi. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Poproszę w takim razie ten zestaw numer dwa i do...
Dobrze, ale to ma być wtedy z dostawą? Tak?
Yy, tak, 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 yy, do domu.
Dobra, tylko wtedy byśmy mieli przedział między dwudziesta pierwsza trzydzieści a dwudziesta trzecia trzydzieści. W porządku?
Dobrze, nie ma problemu, nie ma problemu.
Dobrze, wtedy jaki zestawik?
Yy, zestaw numer dwa i do tego jeszcze, jeżeli chodzi o rolki, to bym wzięła hosomaki tuńczyk.
Mhm.
Tylko sos sojowy.
Dobra, y, mamy łącznie dziewięćdziesiąt jeden złotych, będzie płatność kartą, gotóweczką.
Kartą.
Dobrze, no to dziękuję bardzo.
Ślicznie Pani dziękuję. Do widzenia, miłego wieczoru.
Do widzenia.
Zobaczcie, jak pięknie to wygląda. Mam tutaj California łosoś, hosomaki oshinko, hosomaki ogórek. Jeszcze mam futomaka z łososiem, a tu mam tuńczyka. Także smacznego!
It's the music of the young. Every time young people invent music, everybody hates it.
Ja właśnie skończyłam brać tak zwany everything shower i teraz mam taką ochotę na taką jakąś fajną zimową herbatkę, więc uwaga, robię to. Zrobimy sobie herbatę Earl Grey z takimi zimowymi dodatkami. Ja bardzo lubię sobie raz na jakiś czas taką herbatkę wypić. Ona jest fajna, rozgrzewająca, taka bardzo cozy, taka przytulna. Także robimy to. Dodajemy przede wszystkim trochę żurawinki, kawałki imbiru, plasterek cytryny, gałązka rozmarynu, żeby było pięknie. I do tego jeszcze przyprawę, także dodamy sobie tutaj laskę cynamonu, taki korzeń, laskę cynamonu, korzeń cynamonu, kora, laskę jest z wanilii, jak jest z cynamonem. I goździki, tutaj mam taką resztkę. To dałam i oto nasza piękna zimowa herbatka. Jeżeli teraz na mojej twarzy widzicie takie czarne kropeczki, to nic mi się nie stało, jest to maseczka. I chciałam sobie zrobić maseczkę, żeby mieć właśnie taki self-care'owy wieczór, taki bardzo cozy, bardzo fajny. Ale tak, tutaj te czarne kropeczki to jest herbata, liście herbaty, które mają takie działanie peelingujące, bo ja tą maseczkę potem muszę zmyć i właśnie to ma nam robić taki delikatny peeling. Jestem ciekawa, bo póki co czuję takie zimne uczucie po prostu na twarzy, tak jakby mnie troszeczkę piekło wręcz, ale w taki przyjemny sposób. W każdym razie tutaj mam moją herbatkę, mam też mojego iPada i będę sobie teraz siedzieć, przeglądać i po prostu w taki bardzo przytulny sposób spędzać resztę wieczoru.